Koty to niesamowite stworzenia, pełne osobowości i tajemniczości. Chociaż są znane ze swojej niezależności, więź między kotem a jego właścicielem może być niezwykle głęboka i satysfakcjonująca. Związek ten wymaga jednak cierpliwości, zrozumienia i dbałości o emocjonalne i fizyczne potrzeby kota. W tym przewodniku dowiemy się, jak możesz wzmocnić tę więź i zawsze być przy swoim czworonożnym przyjacielu. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy twój kot naprawdę rozumie, jak bardzo go kochasz? Jeśli tak samo jak ja pasjonujesz się kotami, wiesz, że te małe stworzenia mają wyjątkowe i urocze sposoby okazywania uczuć. Ale najważniejsze pytanie brzmi, czy komunikujemy się z nimi we właściwy sposób? Dziś chcę podzielić się z Tobą 8 niesamowitymi sposobami, aby pokazać swojemu kotu, że go kochasz, w sposób, który naprawdę rozumie. I nie mówimy tu tylko o głaskaniu i smakołykach, choć one to uwielbiają. Przyjrzyjmy się gestom, zachowaniom i małym sekretom, które mogą jeszcze bardziej wzmocnić więź między wami. A teraz powiedz mi, czy myślisz, że twój kot czuje miłość, którą go darzysz? Zostaw swoją opinię i chodź ze mną, aby dowiedzieć się, jak okazywać swojemu kotu czułość, na jaką zasługuje. Pierwsza siła powolnego mrugania. Czy zauważyłeś, że czasami twój kot patrzy na ciebie i powoli mruga? Wydaje się to proste, ale w świecie kotów ten gest ma ogromne znaczenie. Nazywany kocim pocałunkiem to ich sposób na powiedzenie: ufam ci. A czy wiesz, co czyni tę chwilę jeszcze bardziej wyjątkową? Możesz odwzajemnić ten gest, aby wzmocnić połączenie między wami. Jak to zrobić? Spójrz spokojnie na swojego kota, bardzo powoli zamknij oczy, przytrzymaj przez sekundę lub dwie, a następnie otwórz je ponownie. Ta wymiana mrugnięć przypomina cichy dialog, który wzmacnia więzi miłości i zaufania. Czy próbowałeś tego ze swoim kotem? Spróbuj i obserwuj jego reakcję. To powiedz mi, czy odwzajemnił mrugnięcie okiem albo zrobił coś uroczego. Drugie, szanuj przestrzeń swojego kota. Czy zauważyłeś, że koty w wyjątkowy sposób okazują miłość? W przeciwieństwie do innych zwierząt cenią sobie niezależność i lubią robić rzeczy w swoim czasie. Jeśli twój kot woli być sam lub nie lubi być trzymany na rękach, nie oznacza to, że cię nie kocha, po prostu taki jest. Oto sekret, szanuj granice swojego kota. Kiedy obserwujesz i akceptujesz jego zachowanie, nie zmuszając go, mówisz cicho, ale z mocą, kocham cię takim, jakim jesteś. Czy zauważyłeś kiedyś znaki, które daje twój kot? Może to być spojrzenie mówiące zostaw mnie w spokoju lub moment, w którym wybiera twoje kolana, aby się przytulić. Podziel się ze mną swoimi doświadczeniami. Trzecie, zrozum język ogona. Czy wiesz, że ogon twojego kota działa jak antena emocjonalna? Zgadza się.
Nauka interpretowania ruchów ogona to niesamowity sposób na stworzenie specjalnego połączenia z ogonem. Na przykład, gdy twój kot unosi ogon, a jego końcówka drga, gdy cię widzi, mówi: cieszę się, że cię widzę, jest to jak ciepły uśmiech przyjaciela. Aby ta chwila była jeszcze bardziej wyjątkowa, odpowiedz z uczuciem. Powiedz coś słodkiego, zaparz kawę lub po prostu się uśmiechnij. To wzmacnia więź między wami w bardzo szczególny sposób. Czy kiedykolwiek obserwowałeś ruch ogona swojego kota? Jak myślisz, co on chce ci powiedzieć? Podziel się ze mną w komentarzach. Czwarte, kochaj we właściwy sposób. Czy kiedykolwiek próbowałeś pogłaskać swojego kota i zdałeś sobie sprawę, że jest on bardzo selektywny? Cóż, koty są ekspertami w pokazywaniu swoich preferencji i ograniczeń. Dlatego nauczenie się, jak prawidłowo go pieścić, jest niezbędne do stworzenia wyjątkowej więzi. Niektórym obszarom koty nie mogą się oprzeć. Na przykład policzki, które są pełne gruczołów wydzielających feromony. Pieszcząc je, nie tylko sprawisz przyjemność, ale także wzmocnisz jego komfort emocjonalny. Podbródek to kolejny kluczowy punkt, wiele kotów po prostu się topi, jeśli go pocierasz. Nie możemy też zapomnieć o nasadzie ogona, czyli miejscu, które wiele kotów uwielbia, ale które wymaga delikatności. Każdy kot jest wyjątkowy i ważne jest obserwowanie jego reakcji, aby nie przekroczyć swoich granic. Następnym razem, gdy będziesz głaskać kota, spróbuj zbadać te obszary i zobaczyć, jak zareaguje. Jakie jest ulubione miejsce głaskania twojego kota? Powiedz mi w komentarzach. Piąte, baw się ze swoim kotem. Podobnie jak my, koty potrzebują gier i interakcji, aby czuć się dobrze. Zabawa to nie tylko forma zabawy, ale także niezbędna dla dobrego samopoczucia emocjonalnego i fizycznego. Koty z natury są myśliwymi, a wiele najlepszych gier symuluje polowanie. Różdżki z piórami, skaczące zabawki, a nawet wypchane myszy to świetne opcje. Bawiąc się z kotem, robisz znacznie więcej niż tylko spędzanie czasu. Działania te stymulują wydzielanie oksytocyny, słynnego hormonu miłości, który sprzyja szczęściu i wzmacnia więź między wami. Dodatkowo zabawa pomaga zapobiegać niepożądanym zachowaniom, takim jak drapanie czy gryzienie, poprzez pozytywne ukierunkowanie energii kota. Jaka jest ulubiona zabawka twojego kota? Mała piłka, wypchana mysz czy coś bardziej interaktywnego? Podziel się swoimi wskazówkami. Szóste, od czasu do czasu oferuj przekąski.
Kto nie lubi od czasu do czasu poczęstunku? Oferowanie specjalnych smakołyków to pyszny sposób, aby pokazać swojemu kotu, jak bardzo go kochasz. Kawałek ryby lub ulubiona saszetka może być dla niego wspaniałą niespodzianką. Oprócz okazywania uczuć przekąski mogą również wzmocnić więź między wami. Ale pamiętaj, zawsze z umiarem, aby mieć pewność, że zdrowie twojego kota jest aktualne. Jaki jest ulubiony przysmak twojego kota? Zostaw to w komentarzach. Siódme. Naucz się języka swojego kota. Czy wiesz, że każde miauczenie i dźwięk, jaki wydaje twój kot, ma znaczenie? Zwracanie uwagi na te dźwięki jest sposobem na zrozumienie tego, czego potrzebuje lub czuje. Kiedy pokażesz, że rozumiesz jego język, jeszcze bardziej wzmocni to więź między wami. Jaki jest najcudowniejszy dźwięk, jaki wydaje twój kot? Powiedz mi w komentarzach. Ósme. Pozwól mu spać z tobą. Na koniec porozmawiajmy o jednym z największych przejawów miłości, jaki może zaoferować kot – spaniu z tobą. Kiedy twój kot wybiera twoje łóżko lub nawet poduszkę, na której chcesz odpocząć, okazuje głębokie zaufanie. Dla kotów sen to czas bezbronności. Spanie blisko ciebie oznacza, że czuje się bezpiecznie w twojej obecności. Te proste praktyki nie tylko wzmacniają więź między tobą a twoim kotem, ale także pomagają stworzyć bardziej harmonijną i pełną miłości relację. Okazując empatię i szacunek dla jego potrzeb, budujesz jeszcze bardziej wyjątkową relację. Wypróbuj te wskazówki i zobacz, jak twój kot odwzajemnia się w wyjątkowy i czuły sposób. W końcu prawdziwa przyjaźń składa się z gestów troski i uwagi. Zrozumienie języka kota. Znaczenie mowy ciała. Koty komunikują się przede wszystkim poprzez mowę ciała. Ruchy ogona, położenie uszu i wyraz twarzy to ważne wskazówki dotyczące stanu emocjonalnego kota. Na przykład podniesiony ogon ogólnie wskazuje na pewność siebie i szczęście. Uszy skierowane do tyłu lub płaskie, oznaka strachu lub irytacji. Rozszerzone źrenice mogą wskazywać na podekscytowanie, strach lub zaskoczenie. Mruczenie, choć ogólnie kojarzone z zadowoleniem, może być również mechanizmem łagodzącym w chwilach bólu lub stresu. Wokalizacja. Każdy kot ma swój własny repertuar dźwięków, a zrozumienie znaczenia miauczenia, mruczenia i innych dźwięków jest niezbędne do komunikacji. Niektóre koty miauczą, prosząc o jedzenie, inne robią to, aby zwrócić na siebie uwagę. Zwracanie uwagi na kontekst pomaga rozszyfrować, co kot chce powiedzieć. Szanuj przestrzeń i czas kota. Chociaż chęć zawsze bycia blisko kota jest kusząca, ważne jest, aby szanować chwilę, kiedy kot woli być sam. Niezależność jest częścią kociej natury, a wymuszanie interakcji może powodować stres. Tworzenie bezpiecznej przestrzeni.
Zadbaj o to, aby twój kot miał miejsce, w którym może się wycofać, gdy chce odpocząć lub uniknąć bodźców. Może to być pudełko, koc w cichym kącie, a nawet podwyższona kryjówka, taka jak półka. Rozpoznawanie granic. Jeśli kot się odsuwa lub wykazuje oznaki dyskomfortu, takie jak odsunięcie uszu lub nagłe ruchy ogonem, unikaj nalegania. Okazywanie szacunku dla granic kota pomaga budować zaufanie. Ustal rutynę i rytm. Koty to zwierzęta z przyzwyczajeniami i czują się najbezpieczniej, gdy mają przewidywalny harmonogram. Obejmuje to regularne pory karmienia, zabawy i opieki. Żywność. Zapewniaj wysokiej jakości żywność o stałych porach. Dodatkowo STW zamknięte RZ spokojne środowisko do spożywania posiłków, z dala od hałasu i czynników rozpraszających. Wzajemne oddziaływanie. Każdego dnia poświęć trochę czasu na interakcję z kotem. To nie tylko wzmacnia więź, ale także zapewnia stymulację psychiczną i fizyczną. Gry i bodźce. Koty są z natury myśliwymi i potrzebują stymulacji, aby zaspokoić swoje instynkty. Gry to doskonały sposób na nawiązanie kontaktu i dobrą zabawę. Rodzaje gier. Różdżki z piórami. Naśladuj ruch ofiary, aby wzbudzić zainteresowanie. Zabawkowa piłka lub mysz. Zachęć kota do gonienia i chwytania. Gry inteligencji. Rzuć wyzwanie intelektowi swojego kota za pomocą interaktywnych zabawek. Znaczenie wzbogacania środowiska. Oprócz gier istotne jest zapewnienie środowiska bogatego w bodźce. Drapak, tunele, kartony i grzędy sprawią, że twój kot będzie aktywny i szczęśliwy. Opieka nad dobrym samopoczuciem fizycznym. Zdrowie fizyczne twojego kota jest niezbędne do zapewnienia solidnego połączenia. Zdrowy kot jest bardziej skłonny do interakcji i zaufania do ciebie. Wizyty u weterynarza. Regularnie zabieraj kota do weterynarza na badania kontrolne i szczepienia. Zapobieganie jest kluczem do uniknięcia problemów zdrowotnych. Higiena. Szczotkowanie. Oprócz utrzymania zdrowej sierści, szczotkowanie jest okazją do stworzenia chwili uczuć. Kuweta. Codziennie czyść kuwetę, aby zapewnić kotowi komfort. Zbilansowana dieta. Zapewnij zbilansowaną dietę, odpowiednią do wieku, wagi i stanu zdrowia Twojego kota. Aby uzyskać szczegółowe wskazówki, skonsultuj się ze swoim lekarzem weterynarii. Wzmocnienie więzi emocjonalnej. Przywiązanie i przywiązanie. Większość kotów lubi czułość, ale każdy ma swoje preferencje.
Zwróć uwagę, gdzie i jak twój kot lubi być głaskany, zwykle po policzkach, brodzie lub głowie. Chwile jakości. Spędzaj wartościowy czas ze swoim kotem. Może to obejmować wspólne oglądanie telewizji, czytanie książki, gdy on odpoczywa obok ciebie, lub po prostu przebywanie w tym samym pokoju. Odpowiedź na sygnały. Reaguj pozytywnie, gdy twój kot szuka twojej uwagi. Jeśli mruczy lub pociera o ciebie głową, zareaguj czułością lub delikatnymi słowami. Szkolenia i komunikacja. Chociaż szkolenie jest najczęściej kojarzone z psami, koty można również trenować. To nie tylko poprawia zachowanie, ale także wzmacnia połączenie. Szkolenie z klikera. Użyj klikera, aby wzmocnić pozytywne zachowania, takie jak korzystanie z drapaku lub przychodzenie na zawołanie. Pozytywne wzmocnienie. Zawsze nagradzaj pożądane zachowanie smakołykami, pieszczotami lub grami. Unikaj kar, ponieważ mogą one wywołać strach i zaszkodzić związkowi. Zrozumienie stresu i zachowania. Koty mogą być wrażliwe na zmiany w środowisku, takie jak nowe meble, goście, a nawet zmiany w rutynie. Niezbędna jest świadomość oznak stresu, takich jak ukrywanie się, nadmierna wokalizacja czy agresja. Strategie redukcji stresu. Wprowadzaj zmiany stopniowo. Aby stworzyć relaksującą atmosferę, użyj syntetycznych feromonów, takich jak dyfuzory Feliway. Upewnij się, że kot ma dostęp do cichych kryjówek. Monitorowanie zachowań. Jeśli zestresowane zachowanie nie ustąpi, skonsultuj się z weterynarzem lub kocim behawiorystą, aby zidentyfikować i leczyć przyczyny. Połączenie na starość. Wraz z wiekiem kotów zmieniają się ich potrzeby, a bycie w kontakcie oznacza przystosowanie się do tych zmian. Opieka nad starszymi kotami. Zapewnij łatwy dostęp do pożywienia, wody i kuwety. Zainwestuj w wygodne łóżka, aby złagodzić bóle stawów. Korzystaj z częstszych kontroli weterynaryjnych w celu monitorowania stanu zdrowia. Chwile spokoju. Starsze koty mogą preferować spokojniejsze czasy. Bądź tam, aby zapewnić komfort i uczucie, nie przytłaczając ich. Bycie obecnym w życiu codziennym. To nie tylko wielkie gesty, ale także codzienna więź z kotem. Bądź uważny, obserwuj ich zachowanie i ciesz się małymi chwilami współudziału. Medytacja i obecność. Niektórzy właściciele uważają, że przydatne jest praktykowanie medytacji lub uważności razem z kotem, tworząc atmosferę spokoju i bliskości. Wdzięczność. Dostrzeż pozytywny wpływ, jaki twój kot ma na twoje życie. Taka postawa wdzięczności wzmacnia więź emocjonalną.
Wniosek. Utrzymywanie kontaktu z kotem to ciągły proces, który wymaga poświęcenia, obserwacji i miłości. Każdy gest, od karmienia po zabawę, przyczynia się do budowania relacji opartej na zaufaniu i zrozumieniu. Inwestując czas i energię w fizyczne i emocjonalne samopoczucie kota, nie tylko poprawiasz jakość jego życia, ale także doświadczasz radości płynącej z naprawdę wyjątkowego połączenia. Pamiętaj, że każdy kot jest wyjątkowy. Dostosuj te praktyki do preferencji i potrzeb swojego kota, aby mieć pewność, że czuje się kochany i ceniony. W końcu prawdziwa więź opiera się na wzajemnym szacunku i uczuciu. Co to znaczy kochać koty? Szczegółowe spojrzenie na relacje z kotami. Miłość do kota to szczególny rodzaj miłości, niepowtarzalny i pełen niuansów. To doświadczenie wykraczające poza zwykły akt opieki nad zwierzęciem. Obejmuje zrozumienie, szacunek dla twojej niezależności, podziw dla twojej enigmatycznej natury i chęć zapewnienia szczęśliwego i wygodnego życia. Kochać kota to nie tylko zaspokajanie jego potrzeb fizycznych, ale także pielęgnowanie jego kociej duszy i docenianie każdej najmniejszej osobliwości, która czyni go tak wyjątkowym. W przeciwieństwie do innych zwierząt domowych, koty mają silną osobowość i często powściągliwy charakter. Kochać kota oznacza uznać, że jest on niezależną istotą, mającą własne pragnienia i preferencje. Zaakceptuj rytm kota. Kochać kota oznacza rozumieć, że ma on swój własny rytm. W niektóre dni może być niezwykle czuły i szukać chwili na przytulanie, podczas gdy innym razem woli ukryć się w swoim ulubionym kącie. Prawdziwa miłość to szanowanie tych chwil i niewymuszanie interakcji. Zrozum swoje osobliwości. Każdy kot ma swoje dziwactwa. Może to być ulubiona zabawka, konkretne miejsce, w którym lubi spać, a nawet rytuał przed jedzeniem. Miłość do kota polega na celebrowaniu tych dziwactw i dostosowywaniu się do nich, zamiast próbować je zmieniać. Miłość do kota oznacza także troskę o jego codzienne potrzeby z poświęceniem i uwagą. To wykracza daleko poza dostarczanie żywności i wody. Zapewnij komfort i bezpieczeństwo. Bezpieczne i wygodne środowisko jest niezbędne dla dobrego samopoczucia Twojego kota. Dotyczy to nie tylko przedmiotów praktycznych, takich jak drapak i łóżka, ale także emocjonalnej przestrzeni, w której czuje się kochany i akceptowany. Dbanie o swoje zdrowie. Miłość do kotów przejawia się poprzez dbałość o ich zdrowie fizyczne. Obejmuje to regularne wizyty u weterynarza, bycie na bieżąco ze szczepieniami i monitorowanie wszelkich zmian w zachowaniu lub wyglądzie. Kochający właściciel nigdy nie ignoruje oznak, że coś może być nie tak.